Godzina 6:42 minęła. Nie, wprawdzie nie rano, a po południu, czyli 18:42, ale godzina jest wybrana nie bez kozery. Zaczynamy konferencję o tej godzinie ze względu na to, że chcemy dzisiaj zwrócić uwagę na sytuację rybnickich firm. A z racji, że Urząd Skarbowy w Rybniku nadaje NIP 642, postanowiliśmy o takiej nietypowej porze rozpocząć w godzinie 6:42. Dzisiaj w rozmowie udział wezmą Lech Gęborski, pan Wojciech Pfeifer, pan Jarosław Cieciura i Piotr Masłowski. No i chcemy opowiedzieć o tym, jak my widzimy sytuację lokalnych przedsiębiorców w Rybniku i przedstawić kilka rozwiązań związanych z tym tematem. Na początek poproszę pana Lecha o zabranie głosu.
Proszę Państwa, nazywam się Lech Gęborski, jestem właścicielem firmy handlowo-usługowej w drugim pokoleniu. Firma służy rybniczanom od 1948 roku. Chciałem powiedzieć, że moja obecność tutaj jest związana z pewnego rodzaju frustracją, która mnie męczy od dłuższego czasu, bowiem ja i setki, a nawet tysiące moich kolegów, przedsiębiorców, małych, malutkich i średnich, staramy się podnosić jakość swoich usług, asortyment części handlowej. Staramy się, żeby było to coraz ładniej podawane, wydłużamy godziny pracy i z przykrością stwierdzam, że moi ziomkowie jakby tego nie dostrzegają, to znaczy się ja się staram, a obroty mojej firmy nie rosną w takim, że tak powiem, proporcji, jak bym sobie tego życzył, jaki jest mój wkład pracy i żeby one mi pozwoliły zrobić coś więcej niż wegetować.
Za wegetowanie uważam po prostu działalność od jednego zapłaconego podatku do drugiego, od jednych opłat do następnych. Chcieliśmy tym dzisiejszym spotkaniem zwrócić uwagę Rybniczan na to, ponieważ wydaje mi się, że największym naszym przeciwnikiem jest magia niskich cen. Sieci w sposób wyrafinowany potrafią to wykorzystać. To znaczy się, jak Państwo jedziecie, to dziesiątki billboardów różnych sieci mówią: u nas taniej, u nas jeszcze taniej, u nas jeszcze taniej, u nas jeszcze taniej. Skutkuje to tym, że ludzie po prostu jakby zaczadzeni tą napastliwą reklamą, tą taką, idą po to najtańsze i najgorsze jest to, że kupują rzeczy z całą świadomością takie, które wiedzą, że po pół roku się rozlecą, buty za 50 zł po 3 miesiącach diabli wezmą, a jednak to działa. Jaki jest skutek tego? Skutek tego jest taki, że w Rybniku nie żyją kaletnicy na przykład, ponieważ ta filozofia narzucona nam przez obecną, że tak powiem, no, sytuację każe kupować taszki z papendekla, a nie kupować, nie uczestniczyć, że tak powiem, nie kupować ich we właściwej jakości i niekoniecznie wiele, wiele drożej w sklepach rodzimych. Sytuacja małych firm jest bardzo trudna. Wiele zawodów się sypie i będzie bardzo trudno je odtworzyć lub będzie to może już niemożliwe. I moja wypowiedź zmierza do tego, żebyśmy się tu w najszerszym gronie, jak tylko się uda zebrać, zastanowili, co z tym zrobić, czy jest sens z tym coś robić, czy może powiedzieć, a niech umierają, wolny rynek jest. A jeżeli jest taka filozofia, że jednak trzeba chronić te zawody, które Są potrzebne, ale nie w takiej skali, jak to było kiedyś, że trzeba chronić małe firmy, ponieważ one były, są i mam nadzieję będą w Rybniku. Przy mądrej polityce władz samorządowych, przy oczywiście aktywnej działalności samych pracodawców, samych tych firm, bo to nie jest tak, że my wyciągamy łapę i czekamy, aż nam ktoś coś da. My się będziemy starać bardzo, żeby być jak najlepiej przydatni mieszkańcom, ale w sytuacjach, w których rynek i ta agresywna polityka wielkich sieci po prostu odbiera rybniczanom pieniądze, chcielibyśmy im tylko zwrócić uwagę na to, że coś z tym trzeba zrobić, bo do mnie na przykład przychodzą ludzie i pytają się mnie, to są dziesiątki ludzi, dlaczego nie możesz wszyć zamka do torby, bo tutaj był kaletnik. Nie ma. Nie ma niestety. Nie mam do nikogo pretensji, widzę tylko problem i uważam, że trzeba go nagłośnić i że trzeba go przedyskutować. Tyle na ten temat z mojej strony.
Ja dodam tyle, że kiedyś na jednym ze spotkań rozmawialiśmy o patriotyzmie gospodarczym i podałem akcję 590 powodów jako przykład. Tak? To jest akcja promująca kod paskowy Polski, bo polskie produkty generalnie mają kod paskowy 590. I to właśnie wtedy Lech Gęborski zaproponował, żeby zrobić w Rybniku analogiczną akcję i rozpromować 642, bo to jest nasz rybnicki NIP, czyli podobnego rodzaju akcja, która kojarzy się właśnie z naszym terenem. Teraz proszę pana Jarosława Cieciurę.
Jarosław Cieciura, jestem rzecznikiem Związku Przedsiębiorców i Pracodawców z siedzibą w Warszawie, jestem rzecznikiem na powiat rybnicki. Zostałem zaproszony, żeby tutaj podjąć też temat promocji naszej tutaj wspólnej, lokalnej przedsiębiorczości. Myślę, że najważniejsze to sprawa jest, że miasto będzie tym bogatsze, im bogatsi będą mieszkańcy, im bardziej bogatsi będą przedsiębiorcy. Im więcej będzie się działo w Rybniku, będzie bardziej sprzyjający klimat stworzony przez miasto, przez udogodnienia, jakie narzędzia ma miasto do tego, aby pomóc albo, niektórzy mówią, nie przeszkadzać przedsiębiorcom w ich prowadzeniu działalności.
Tym lżej, tym firmy będą się rozwijać, tym kapitał też do Rybnika będzie napływał, firmy będą się rozwijać, będą konkurencyjne względem innych firm. Myślę, że jest wiele narzędzi, które magistrat może wykorzystać do tego, aby firmom w Rybniku było lżej i było łatwiej się rozwijać. My jako związek staramy się pilnować i trzymać rękę na pulsie, aby przepisy, ograniczenia dotyczące działalności gospodarczej nie były większe niż w Unii Europejskiej. Tak, żeby nasi przedsiębiorcy i również ci z Rybnika mogli i byli właśnie konkurencyjni, czy dla samych w tym momencie rybniczan i na zewnątrz. Czyli im mniej ograniczeń, czym bardziej się będziemy starać w przepisach trzymać takich, które na pewno muszą być przestrzegane i które są wymagane, a nic poza to, bo tutaj zauważamy też różnicę między gminami, że w niektórych gminach można pewne rzeczy zrobić, można poukładać kwestie przetargowe, tak żeby firmy lokalne mogły w przetargach mieć takie promocyjne miejsce w tym momencie i być promowane jako lokalny przedsiębiorca, który zostawia pieniądze, swoją pracę w Rybniku, tam gdzie mieszka, tam pracują jego pracownicy, czyli podatki znowu zostają w tym samym miejscu. I, tak powiem, same korzyści, bo tak naprawdę summa summarum inwestycja realizowana przez firmę rybnicką kosztuje miasto mniej, bo wracają do budżetu miasta podatki generowane z pracowników i z tych firm, które realizują dla magistratu, czyli dla nas wszystkich inwestycje w Rybniku. Ja bym miał na tyle. Dziękuję.
Dodam tylko tyle, że pan Jarosław sam prowadzi firmę w Rybniku, także sam tego na co dzień doświadcza.
Tak.
Pan Wojtek, proszę.
Wojciech Pfeifer, starszy cechu rzemiosł oraz małej i średniej przedsiębiorczości w Rybniku od 2007 roku. Proszę Państwa, ja prowadzę firmę rodzinną, to już jest trzecie pokolenie. Firma od lat międzywojennych, od lat 20. funkcjonuje na rynku w Rybniku. Ja sam osobiście prowadzę działalność od 23 lat. Działalność w branży budowlanej. W przeciągu tych 23 lat zatrudnienie w mojej firmie wynosiło średnio od 3 do 9-10 pracowników, w zależności od okresu, że tak powiem, rozwoju. Na dzień dzisiejszy jest to 6 pracowników. Co mogę powiedzieć? Patrząc na to z pryzmatu, że tak powiem, cechu rzemiosł w Rybniku, czyli jakiegoś takiego Czynnika, który obserwuje ten rynek, pomaga tym rzemieślnikom, przedsiębiorcom się rozwijać. Nie generalizowałbym tu, że jest bardzo źle, aczkolwiek na pewno te najmniejsze firmy mają trudności. Na pewno brakuje nam kaletników, kuśnierzy, szewców, krawców. Te zawody, jak ktoś powiedział, naturalną śmiercią umierają, ale te zawody są nam bardzo potrzebne. I ci fachowcy są na rynku niezbędni. Coraz trudniej pojawia się coś w zawodach piekarza i stolarza. Powiem szczerze, ciężko doliczyć się nowej piekarni, która powstałaby, że tak powiem, od podstaw zbudowana w przeciągu ostatnich dziesięcioleci na terenie Rybnika i powiatu, ponieważ jak są piekarnie, to są stare piekarnie remontowane, przekazywane dzieciom, sprzedawane, podnajmowane. Natomiast ja nie znam przypadku, żeby ktoś wybudował od podstaw coś nowego i zainwestował w to ciężkie pieniążki, bo jest to trudne. Natomiast powiem szczerze, celem każdego przedsiębiorcy jest na pewno rozwój i mamy też przedsiębiorców, którym udała się ekspansja na rynek ogólnopolski, jak również na rynek europejski, więc trudno tu generalizować, ale niewątpliwym problemem są te najmniejsze firmy, o których wspomniałem, i ja myślę, że naszym celem jest wesprzeć te firmy. Mam cały czas wrażenie, że rybniczanie, mówię o mieszkańcach miasta i powiatu rybnickiego, ziemskiego, grodzkiego, tak jakby nie zauważali. Zauważają może przez większą promocję, marketing, duże hipermarkety, duże molochy, które niejednokrotnie stać na reklamy, na wejście do klienta, na różnego rodzaju strony internetowe i inne rzeczy. Natomiast większość tych malutkich ma ciężko się przebić i konkurować w tym wszystkim, więc ja myślę, że celem naszym jest, tak jak to tutaj przedmówcy mówili, wesprzeć, pokazać może tym mniejszym jak, ale również wskazać mieszkańcom Rybnika, oznaczyć, wyróżnić firmy, które działają na naszym rybnickim rynku, które odprowadzają podatek do naszej wspólnej kasy, tak to powiem w cudzysłowie, bo wtedy miasto i społeczność jest silniejsza, jeżeli te pieniążki zostają u nas i głównie chcielibyśmy może pomóc się promować tym firmom i tym firmom wskazać, w jakim kierunku jest możliwość tego rozwoju. Proszę Państwa, w Rybniku i w powiecie mamy zgłoszonych około 30 tysięcy działalności gospodarczych. Tyle osób prowadzi i ma zarejestrowanych działalność gospodarczą. Mieszkańców jest Około 300 tysięcy, tak powiem, w Rybniku i w powiecie. Więc statystyka mówi, że co dziesiąty mieszkaniec prowadzi działalność. Każda działalność to jest przynajmniej jedna albo dwie osoby zatrudnione, więc ja nie widzę zakładu pracy, który zatrudniałby 30 do 60 tysięcy. Na naszym jest to największy zakład pracy. Tylko że on jest rozsypany na cały powiat i ciężko jest tym osobom się zebrać, razem spotkać. Niektóre osoby prowadzące te najmniejsze działalności, typu tak jak powiedziałem, bo nie jest tajemnicą, że kilku szewców w Rybniku jest, ale ich nie widać, oni się nie umią pokazać, niektórzy funkcjonują na zasadzie do emerytury jeszcze te parę lat dojadę, ale oni są nam bardzo potrzebni i my musimy ich po prostu wyciągnąć przed szereg i pomóc im się zapromować. Więc na razie to by było tyle. No ja myślę, że jak najbardziej dyskusja powinna być zaproszeniem do rozmów. Wszystkie osoby, które widzą problem, zauważają problem, chciałyby wesprzeć, część nas tutaj, że tak powiem, coś dodać do tego, co my proponujemy. I w jedności siła na pewno stałe, sprawdzone hasło spowoduje, że chyba jesteśmy zdani na sukces, bo trudniej być nie może, więc ja myślę, że wszystko przed nami.
Dziękuję. Ja bym to chciał jakoś zamknąć i spuentować kilkoma propozycjami, ale też chciałbym wejść od jakichś danych. Skąd w ogóle pomysł tak faktycznie i jaki był bezpośredni impuls do przygotowania dzisiejszego spotkania. No nie tak dawno w moje ręce wpadły dane dotyczące podatku CIT, ponieważ miasto Rybnik jako powiat grodzki ma ponad 8% udział w podatku CIT, który jest z tego terenu ściągany. Ten materiał zresztą znajdą Państwo w teczkach, bo tu materiał, to jak miasto odpowiedziało na temat tego, jak ściąganie tego podatku w Rybniku wygląda i jak te pieniądze zasilają budżet miasta, jest zamieszczony w teczce. Wyglądało to w ten sposób, że w roku 2011 do budżetu miasta Rybnik wpłynęło 19 400 000 z podatku CIT, czyli od największych firm. W roku 2012 10 490 000, czyli był spadek z roku na rok 9 milionowy. Plan na rok 2013 10 milionów, z czego po pierwszym półroczu tego roku udało się dopiero wyegzekwować 1 600 000 złotych. Te dane pokazują jakieś niepokojące zjawisko, którego my tak faktycznie nie jesteśmy w stanie tu i teraz zdiagnozować. Natomiast wiemy, że średnie statystyczne dla Polski, dla powiatów grodzkich, bo tego typu statystyka jest dostępna, pokazują spadek rzędu 0,7, a w Rybniku obserwujemy spadki kilkudziesięcioprocentowe.
I z mojego punktu widzenia, no wydaje mi się, że miasto ma ograniczone możliwości oddziaływania na największe firmy. To jest kwestia polityki dużych koncernów, to jest kwestia polityki ogólnokrajowej. Ale my musimy zacząć jak gdyby zastanawiać się, jeżeli nie te duże firmy, no to kto? Kto ten podatek w tym mieście będzie płacił i żeby miasto na tym nie cierpiało, powinniśmy się skoncentrować i zacząć promować jak najbardziej, jak to możliwe, firmy z naszego miasta i z powiatu rybnickiego. Druga kwestia to jest, nie wiem, czy wszyscy, no nie, pewnie nie wszyscy mieszkańcy zdają sobie z tego sprawę, ale na etapie dyskusji na temat inwestycji elektrowni Rybnik w Rybniku miasto podjęło uchwałę, która w zależności od wielkości inwestycji zewnętrznego podmiotu dawała zwolnienie w podatku od nieruchomości. Elektrownia Rybnik, gdyby do rozbudowy, o której już wiemy, że jej nie będzie, doszło, miała być 9 lat zwolniona z podatku od nieruchomości. I pierwsza rzecz, którą bym chciał zaproponować, jak gdyby zaprosić do dalszej dyskusji miasto, ale także przedstawicieli gmin powiatu rybnickiego i fachowców tak faktycznie, ekonomistów, którzy się na ten temat znają pewnie lepiej ode mnie, to jest dyskusja na temat tego, jak te 9 lat ulg, które można spokojnie wyliczyć, ile to miało być, można wpompować w nasze firmy rybnickie. To znaczy, jaki system ulg zaproponować dla rybnickich podmiotów, żeby one skonsumowały ten zysk, bo one zaczną tworzyć wtedy miejsca pracy, tak? One zaczną wtedy ten pieniądz generować tutaj u nas. Kolejne propozycje, które przygotowano, no w dużej mierze koncentrują się na kwestiach związanych z promocją i z zamówieniami publicznymi, bo często słyszymy, że ustawa o zamówieniach publicznych wiąże ręce. Są gminy, które już jakoś tam sobie z tym fantem radzą, ale nawet jak nie wchodzimy w kwestię ustawy o zamówieniach publicznych, to mamy w Rybniku sytuację typu nieszczęsny film promocyjny. On jest dla mnie nieszczęsny z wielu różnych powodów. Ten, który był emitowany w Polsat News i TVN24. Po pierwsze dlatego, że nie do końca wiem, co on promuje. Po drugie dlatego, że no, kończy się ulga na inwestycje w specjalnych strefach ekonomicznych i w materiale promocyjnym wypuszczanym przez miasto nie ma informacji o tym, że kończy się promocja, a Rybnik ma 14 hektarów w tej strefie. Tu jest duża luka. No i wreszcie to, co mnie najbardziej dziwi, zrobiła go firma z Warszawy, tak? Kilkadziesiąt, 60 tysięcy złotych, z tego co się orientuję, wyszło na zewnątrz, a my w Rybniku mamy podmiotów, które byłyby to w stanie zrobić, no myślę, że co najmniej kilka. I to jest taki przykład, że nawet w takich drobnych sprawach nie dba się o to, czy się zleca swojemu, czy nie swojemu.
Druga sprawa, myślę, że o wiele ciekawsza i pozytywna. Paweł Mitura, Zielonka, obecny tutaj na sali, pan stojący za kamerą. Jak najbardziej rybnicki przedsiębiorca, opracował logo, którym chcielibyśmy oznaczyć rybnickie podmioty. 642, firma z Rybnika, kupuj u swoich. Ten materiał graficzny mamy na chwilę obecną wydrukowane kilkadziesiąt tego typu ulotek. Zostawimy je tutaj w cechu, bo to tu są firmy i tutaj myślę, że najbardziej starszy cechu jest w stanie zweryfikować, czy te firmy są z Rybnika i czy powinny tego typu logo dostać, czy nie. Natomiast no, chcielibyśmy, żeby ono było jak najbardziej promowane i żeby dla Rybniczan stało się takim symbolem, że kupuję tam, bo widzę, że to są nasi, tak? Że to są swoi. Jak ktoś by chciał go pobrać, to ono też jest dostępne w wersji elektronicznej, czy na mojej stronie internetowej piotrmasłowski.com.pl, czy na Facebooku. I chciałbym też, żeby jak to logo, tak też firmy z Rybnika, tego typu jak Szewc, Kaletnik, to o czym mówił pan Wojciech, były promowane na nośnikach, które w mieście są dostępne. Miasto Rybnik ma gazetę rybnicką, 14 tysięcy nakładu, która mogłaby mieć taki dział poświęcony lokalnemu rzemiosłu. Mamy sieć billboardów należących do miasta i też nie widzę problemu, że po zweryfikowaniu tego, dlaczego nie promować na przykład firm produkcyjnych z Rybnika na tych billboardach. W Rybniku mamy firmy typu, nie wiem, Paco, Bodare, które produkują w Rybniku ubrania. 90% mieszkańców jestem w stanie się założyć, nie wie o tym, że to jest produkt nasz, miejscowy, od początku do końca powstający w Rybniku, a nie kupowany w Azji. Chciałbym też, żeby w ramach misji zagranicznych i udziału w targach Urząd Miasta Rybnik, ale też lokalne urzędy gmin powiatu rybnickiego zabierały firmy. Tego typu praktyki i tego typu programy na przykład miasto Wrocław ma, tak, że jak jadą na targi zagraniczne, to zabierają zainteresowane firmy.